Słońce świeci, serce mi do góry lata. Tę sobotę wezmę plecak, podróż do innego świata. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Dla mnie w mieście jest za ciasno, wśród pojazdów tłumów fali. Jak zieloną białe ciszę, gdzie świt będzie słodki pali. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, i nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, i nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Myślę leżąc pośród kwiatów, lub pierścienia w złotym łanie, przysyłam za pół wieku, co się światem się nie stanie. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, i nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, i nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Chciałbym, żeby ten mój świat przetrwał jeszcze tysiąc lat i żeby mogły nasze dzieci z tego świata też się cieszyć. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, i nic mnie więcej nie obchodzi, bo turystą się urodzi. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr, i nic mnie więcej nie Obchodzi, bo turystą się urodzi.
Łukasz Rydzik, przedstawiciel branży konopnej. Jesteśmy tutaj na targach z produktami konopnymi. Konopie przez lata zostały zapomniane, a jest to niezwykle uniwersalna roślina. Można z niej produkować. Mamy tutaj em, produkty tekstylne, e, saszetki, e, mamy artykuły, e, suplementy dla ludzi, dla zwierząt. E, można z nich produkować włókno, cegłę konopną. E, może być także to z tego robiona e, biomasa e, do palenia w piecach. E, także jesteśmy tutaj, aby troszkę odczarować te konopie, które zostały przez lata zapomniane, e, i promować branżę konopną.
Wędrowali wszyscy przez zielony las, nie mieli pieniędzy, ale mieli czas. Wędrowali rybciu, pybciu i śpiewali. Rybciu, pybciu, nie mieli pieniędzy, ale mieli czas. Wędrowali rybciu, pybciu i śpiewali. Rybciu, pybciu, nie mieli pieniędzy, ale mieli czas. Wędrowali wodą, koło szumiał las. Na co nam pieniądze, skoro mamy czas? Wędrowali rybciu, pybciu i śpiewali. Rybciu, pybciu, na co nam pieniądze, skoro mamy czas? Wędrowali rybciu, pybciu i śpiewali. Rybciu, pybciu, na co nam pieniądze, skoro mamy czas?
Dzień dobry, jestem Edyta Pusz z Winnicy Pusz. Prowadzimy ją w Orzechowcach, to są to okolice Przemyśla. Właścicielem winnicy jest mój ojciec, Henryk Pusz, który w dwa tysiące osiemnastym założył tą winnicę. Ma ona około powierzchnię hektara czterdzieści, uprawiamy pięć różnych odmian, w tym dwie czerwone i dwie białe winogron. I z nich właśnie produkujemy własne wina. W tym momencie mamy jeden rodzaj czerwonego wina, wytrawne, z odmian Regent i Cabernet Cortis. I mamy też białe i, pół, i różowe wino. Tylko różowe jest jeszcze w produkcji młode, a białe mamy półsłodkie i półwytrawne z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I zapraszamy do degustowania i <laughs> odwiedzenia naszej winnicy.
Późno już, otwiera się noc, Do drzwi, na palcach jak kot, nadchodzi czas ucieczki na aut, kolejny mój dzień wspomnieniem się stał. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy nie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe. Łagodny wzrok zasłania mi twarz, jakby przeczuł, że chcę być sobą. Chociaż raz nie skarżę się, że mam to, co mam, że zebrałem coś znów i jestem tu sam. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy nie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy nie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe.
Ja się nazywam Kowal Władysław, reprezentuję firmę Koszykarstwo, którą prowadzę od, no, z górą czterdzieści lat. Zatrudniam pracowników, szczególnie kobiety. I to, i przyjechałem z, z Rudnika nad Sanem, to jest kolebka koszykarstwa. No, produkuje się przeróżne rzeczy, od koszy wiklinowych, zakupowych, kwietników, meble wszelkiego rodzaju, bujaki, krzesła, stoły, kosze na rower, wózki dla dzieci. Teraz, teraz wszelki taki asortyment, galanterię drobno, jak kasetki, puzderka, teraz takie ozdobne buciki, koszyki świąteczne, teraz etażerki, tace na owoce, kufry, no tam w różnych rozmiarach, teraz kosze na rower, no i brudniaki, no, na bieliznę, o, takie na pościel. Teraz wyroby z drewniana, które do ogrodu, to, które przedstawiają różne zawody. Teraz No, wiatraki, o takie ozdobne, co się sadzonkę sadzi. To, to jest galanteria drzewna. No tak pokrótce.
Płynie wola, rozlewa zioła maj, Stokrotka rosła wolna, a za nią szumiał gaj. Stokrota rosła wolna, a za nią szumiał gaj, zielony gaj. Przy gaju czerwoną różę, a przeraża mnie. Zaczęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Zaczęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. Pasterz idzie zwolna, stokrotka wita mnie. Urok mnie zapyta, czy chcesz być mą, czy nie. Mój urok mnie zapyta, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie. Stokrotka się zgodziła i Polski piękny raz, a harcerz taki gapa, że aż pokrzywy las. A harcerz taki gapa, że aż pokrzywy las. Kopa, kopa. A ona, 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 piękna robi ma, nad gapą pochylona i śmieje się ha, ha. Nad gapą pochylona i śmieje się ha, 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 ha.
Dzień dobry, nazywam się Kossak Wiesław. Od wielu lat produkuję kwiaty balkonowe. Produkuję ich w Cieszanowie na ulicy Czereśnie. Kwiaty, które produkuję, to są pelargonie, begonie. Ostatnimi laty przyszły, wróciły do łask tak zwane, tak zwane goździki. Zachęcam również do kupna pelargonii zwisających o pokroju długim, jak również o pokroju krótkim. Są to niezawodne, puste kwiaty, które wytrzymują bardzo wysoką temperaturę. Yy, oprócz tego są ipomee. Ipomea to jest taki liść ozdobny, który troszkę kwitnie, ale bardziej ma ozdobne liście niż kwiaty. Yy, dużym powodzeniem na przykład cieszą się yy, dalie, dalie niskie, karłowe, które kwitną przez cały okres. Oczywiście trzeba przerywać kwiaty przekwitnięte. Yy, pokrótce to by było już wszystko. Begonie jeszcze są. Także dziękuję bardzo, dziękuję za uwagę.
Falą Cicho leśnej ciszy prosi, ciszy prosi.
Tutaj taśmę taką zrobić.
Była taka noc, taka noc, kiedy myśli mną do Boga. Żeby były takie dni, takie dni, że się przy nim ciągle jest. Żeby był przy tobie ktoś, taki ktoś, kogo nie zniechęci droga. Abyś w plecach swoich swoich nową ścieżką umiał nieść. Oddaj dłonie przy ognisku, powiedz właśnie zarumieni, usiądziemy razem blisko, jedną myślą połączeni, połączeni. Żeby była taka noc, taka noc, kiedy myśli mną do Boga. Żeby były takie dni, takie dni, że się przy nim ciągle jest. Żeby był przy tobie ktoś, taki ktoś, kogo nie zniechęci droga. Abyś w plecach swoich swoich nową ścieżką umiał nieść. Się zatrzymaj, gwiazdy znów spadają, buzię ptakom podniebina, góry tobą wraz wołają, wraz wołają. Żeby była taka noc, taka noc, kiedy myśli mną do Boga. Żeby były takie dni, takie dni, że się przy nim ciągle jest. Żeby był przy tobie ktoś, taki ktoś, kogo nie zniechęci droga. Abyś w plecach swoich swoich nową ścieżką umiał nieść. Żeby była taka noc, taka noc, kiedy myśli mną do Boga. Żeby były takie dni, takie dni, że Przy nim ciągle jest, żeby był przy tobie ktoś, taki ktoś, kogo nie zniechęci droga. Abyś plecak swoimi, swoimi drogą ścieżką udał.